Uważam, że, że ten mecz nie był na jakimś powalającym poziomie, nie stał, bo jak mówisz, było dużo wahnięć po jednej, po drugiej stronie, ale, ale na końcu jest ten jeden plus, że to my wygraliśmy to i, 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 z, tego, i z tego będziemy się cieszyć na pewno. Eee, no co jeszcze można powiedzieć? Hala dopisała, kibice przyszli. Generalnie tutaj się na tej hali bardzo fajnie się gra, przyjemnie. Dlatego mi się wydaje, że dramaturgia tego spotkania dopisała i kibice mogą być zadowoleni. Od początku sezonu w tych pierwszych kolejkach prezentowaliśmy bardzo dobrą siatkówkę, e, taką kompletną powiedzmy, że fajnie to się oglądało, e, a, ale w tym meczu jak zaczęliśmy grać, to miałem takie wrażenie, że troszeczkę, troszeczkę złapaliśmy, no nie, jakby czy przeraziliśmy się, czy czego. Nie ma czego się bać i, i, i wiadomo, że Zaksa jest świetnym zespołem e, i nawet po odejściu Kamila, e, który wiadomo, że był super, super ważnym punktem w ich zespole, ale jak już wszyscy gadają, że, że to właśnie jest ten zespół, który nieważne, nieważne kogo posiada w składzie, tam jest nastawienie cały czas na wygrywanie i, i, te, i to siedzi u nich w D N A, dlatego, dlatego uważam, że e, fajnie, że odbudowaliśmy się od połowy czwartego seta, to już graliśmy fajną siatkówkę, że widać było, że chłopaki w przyjęciu poczuli rytm i, i, i już te swoje zagranie, które normalnie na co dzień wykonują i wykonywali, i od początku im w tym nie szło, jakby po prostu zamykali oczy. I, a, ale to jest, to jest właśnie zespół, że pozbieraliśmy się i w najważniejszym momencie odkuliśmy się i, i jeszcze raz powtórzę, i to my cieszymy się z tego zwycięstwa.
Przede wszystkim zmiany. Myślę, że trzeba pochwalić mimo wszystko to, że często, dosyć często trener rotował i to myślę zdało egzamin. A przede wszystkim to, że zostaliśmy w tym meczu mimo przegranych pierwszej i trzeciej partii. Nie zwiesiliśmy głów, tylko wierzyliśmy do końca w zwycięstwo i mimo słabszej gry dzisiaj, bo trzeba sobie powiedzieć, że nie prezentowaliśmy się super, no wyjeżdżamy z super pucharem, a to jest najważniejsze. Nie wiem, czy presję sobie narzuciliśmy, czy o co chodziło, ale tak trochę po twarzach było widać, że taką niepewność, która się wkradła gdzieś na początku spotkania. E, może to być bardzo ważny mecz e, dla dalszej części sezonu. Zawsze lepiej jest wygrywać, pierwsze trofeum zdobyte. Mam nadzieję, że nie ostatnie.
Myślę, że mecz był niezwykle emocjonujący dla, dla kibiców, zarówno dla tych na hali tutaj, którzy czuli tą gorącą atmosferę, a jak i dla tych przed telewizorami. Myślę, że stworzyliśmy wspaniałe widowisko, na to też liczyliśmy.
A, niestety na, dla nas przegrane, mieliśmy dzisiaj swoje szanse, których nie wykorzystaliśmy i tak to bywa w finałach. A, zawsze w finale grają dwie bardzo dobre drużyny. Jeśli z bardzo dobrymi, dobrymi drużynami, a taką drużyną jest Jastrzębski Węgiel, nie wykorzystuje swoich szans, a to oni zrobią to, zrobią to w twoje miejsce. Także gratulacje dla nich. Dzisiaj byli lepsi i zasłużyli na to, aby wznieść puchar. A, ale muszę powiedzieć o mojej drużynie, bo zasługuje na wielkie słowa uznania. Podnieśliśmy się po ostatniej porażce w Nysie, która nas mocno dotknęła. Zagraliśmy dzisiaj dużo lepiej, no, na dużo większej jakości, byliśmy razem. Przede wszystkim nasz blok funkcjonował dzisiaj bardzo dobrze. Zawodnicy wchodzący z ławki dali, dali świetne zmiany. Jestem naprawdę dumny z chłopaków i ze sztabu, bo byliśmy mocno rozczarowani po ostatnim meczu. Dzisiaj również jesteśmy bardzo mocno rozczarowani, bo brakowało niewiele, ale widzę, że to idzie wszystko w dobrym kierunku.